Lidl był jednym z ich ulubionych marketów w okolicy, dlatego często robili tam zakupy. W sobotę po południu przynieśli torby ze sklepu do domu i zaczęli rozpakowywać produkty. Nagle zamarli z przerażenia, kiedy zauważyli, co znajduje się w jednej z toreb. Znaleźli się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Lidl był marketem, który para często odwiedzała, ponieważ znajdował się w okolicy. Tak też było w sobotę, kiedy wybrali się do sklepu po kilka świeżych warzyw i owoców. Rozpakowując w domu torby z zakupami zauważyli coś niepokojącego. Kiedy przyjrzeli się z bliska swojemu odkryciu, zamarli z przerażenia. Byli w śmiertelnym niebezpieczeństwie, musieli natychmiast zareagować. Lidl znajdował się w okolicy domu, często go odwiedzali Matt Fry i Monika Vasyl nie mogli uwierzyć w to, co znaleźli w jednej z toreb z zakupami, które zrobili w lokalnym markecie sieci Lidl w mieście Bordon w Anglii. Kobieta wybrała się do sklepu po kilka świeżych warzyw i owoców, często robiła tam zakupy. Kiedy wspólnie z narzeczonym zaczęła rozpakowywać produkty w domu, nagle ich oczom ukazał się mrożący krew w żyłach widok. Okazało się, że ze sklepu wróciła z nietypowym śmiertelnie niebezpiecznym towarzystwem. Kiedy para wyjęła z torby kiść bananów, nagle ich oczom ukazał się skorpion. Na początku zwierzak pozostawał w bezruchu, jednak szybko okazało się, że jest żywy i bardzo niebezpieczny. Od razu zdałem sobie sprawę, że to skorpion i byłem trochę przerażony, ale na początku się nie poruszał, więc pomyślałem, że może umarł, relacjonował Matt Fry w rozmowie z dziennikarzami The Sun. Para znalazła groźnego skorpiona w torbie z zakupami z Lidla. Matt złapał zwierzę do słoika, dał mu coś do jedzenia i nazwał go Simon.
Przez chwilę rozważał nawet zatrzymanie zwierzaka, jednak kiedy skorpion wydostał się z pojemnika i zaczął uciekać po podłodze, mężczyzna zdał sobie sprawę, że jednak nie chce trzymać tak niebezpiecznego podopiecznego w swoim domu. Złapał go i odwiózł do Hampshire Reptile Rescue, gdzie zajęli się nim specjaliści. Skorpion Simon przebył długą drogę z Florydy w USA. Zwierzęta z tego gatunku dorastają nawet do 15 cm wielkości, są jadowite, a ich ugryzienie może doprowadzić do zatrzymania akcji serca i w konsekwencji do śmierci ofiary. 2. Po wszystkim para zadzwoniła również do Lidla, by ostrzec pracowników przed potencjalnym niebezpieczeństwem. Niewykluczone, że w dostawie bananów, pochodzącej z Florydy, znajdowało się więcej niebezpiecznych skorpionów. Matt i Monika byli zaskoczeni darmowym zwierzakiem, którego znaleźli w swoich zakupach. Szczerze mówiąc, przy tym wszystkim, co się aktualnie dzieje w związku z koronawirusem i innymi sprawami, to ostatnia rzecz, powiedział Matt. The Sun.